Cześć, dziś tak można inaczej. Dostaliśmy dzisiaj fajne zadanie typu
Social experiment.
Wymyśliliśmy postać malarza artysty Jacka Staniszewskiego z ASP w Poznaniu.
I zorganizowaliśmy mu wystawę na rynku we Wrocławiu.
Zobaczcie, co z tego wyniknęło.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jest mi bardzo miło otworzyć wystawę Jacka Staniszewskiego, artysty malarza z Poznania. Jeżeli chodzi o Jacka, jego ostatnia wystawa to jest Pejzaż 2015. Jest to wystawa, nad którą pracował przeszło półtora roku. No i co, wielkie brawa, Jacek Staniszewski. Zapraszam, zapraszam. Dostałeś na ostatniej wystawie w Legnicy Grand Prix, którego Ci gratuluję. Kilka słów o sobie, Jacku.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich zebranych. Jakby muszę zauważyć, że mam problem z wystąpieniami publicznymi, ponieważ jakby zawsze jestem po tej drugiej stronie sceny. Zawsze moje wystawy odbywają się raczej w galeriach. Pierwsze takie publiczne wystąpienie specjalnie dla Wrocławia.
Jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, zapraszam serdecznie. Pan z radia, bo już rozmawialiśmy wcześniej.
Mówisz, że niedokończony okrąg, rok jeszcze czasu tej twórczości. Co później? Co później?
Generalnie nie wiem. To jest tak, że ja nie maluję obrazów. Obrazy malują mnie. Ja po prostu czekam na wenę, jak każdy artysta. To bardzo proste.
Nasi słuchacze się pytali, czy można byłoby nabyć. Były niebotyczne proponowane sumy. Pan nie chce sprzedać tego obrazu. Jaki jest, nie wiem, w tym, nie wiem, jaka musi być propozycja cenowa?
Nie ma limitu cenowego. Naprawdę moje dzieła są głównie dla mnie. Ewentualnie w najlepszym przypadku, jak ktoś z moich przyjaciół może dostać jakiś mój obraz, one po prostu są dla mnie bezcenne, nie są na sprzedaż. Można oglądać, można robić zdjęcia, ale nie do oddania.
Chcieliśmy się dowiedzieć, co Państwo sądzą na temat takiej sztuki.
Stwierdziliśmy, że jesteśmy ignorantami w dziedzinie sztuki.
Jacku, może kilka słów na temat sztuki nowoczesnej, prawda?
Tak artysta się bardzo postarał.
Bo jesteś jakby członkiem nurtu, jeżeli chodzi o sztukę, parę kresek
Pan Jacek po prostu jest świetnym malarzem.
Trzeba się po prostu nad tym znać, tak.
na krzyż, co to jest, czy to jest sztuka? Jak ty podchodzisz do takich ludzi?
Przeciętny Jan Kowalski może tego nie zrozumieć, ale pewnie zdobywa uznanie.
Wiesz,
No, ludzi to na pewno uznanie zdobędzie. Ale według mnie to ten obraz to powinien sprzedać za taką kasę.
Za ile by pan chciał sprzedać te obrazy?
No niestety, jak wspominałem wcześniej, nie sprzedaję moich obrazów. Bardzo mi przykro.
Są okej.
Znaczy, powiem ci szczerze, mi się to nie podoba, aczkolwiek tak jak byliśmy ostatnio w Muzeum Narodowym wczoraj, różne rzeczy tam są.
Tutaj na placu lampka wina oczywiście. No i będzie można się spotkać bliżej z autorem.
Do czego malowidła nawiązują?
To jest po prostu taka moja luźna inspiracja na temat miasta Wrocław. Jakby przedstawienie na papierze emocji, które to miasto we mnie wywołuje.
Najbardziej mi się podoba ten Drugi od tyłu.
Ja nie rozumiem sztuki, jak się nie wypowiem.
Zainspirowany przedszkolem, które stało właśnie nad wodą.
Tak, niespotykane.
Tak szczerze, fajna Komedia.
obraz. W zasadzie to jest taka trylogia pod koniec, prawda?
Myślicie, że nie robi tego na poważnie?
Myślę, że nie.
Ten tutaj niedaleko przy Placu Solnym, także zapraszam serdecznie na wernisaż Jacka.
Jaja są, nie?
Mam nadzieję, że Ci się podobało. A czy widziałeś inne filmy naszej drużyny? Jeżeli nie, to klikaj i oglądaj. <laughs> Każde wyświetlenie zbliża nas do zwycięstwa. Te.